W przypadku talerzy w Roland TD-17 ustawienia są uproszczone. Podstawą są te same zakładki, które znamy już z innych triggerów Basic i Scan. Tutaj ustawiamy czułość, próg wyzwolenia i krzywą dynamiki, a także parametry eliminujące podwójne uderzenia czy przesłuchy. Jeśli talerz ma dodatkową strefę Edge, w menu pojawią się też podstawowe ustawienia RIM. Warto pamiętać, że funkcja wytłumienie talerza ręką działa w TD17 automatycznie i nie wymaga żadnej regulacji. Dodatkowo, jeżeli korzystasz z ride'a trzystrefowego, moduł automatycznie rozpoznaje wszystkie strefy bow, edge i bell. W TD17 nie ma jednak osobnych ustawień dla dzwonka, wystarczy wybrać odpowiedni model ride w menu, a moduł sam zajmie się resztą. W TD17 talerze korzystają głównie z ustawień Basic i Scan. RIM pojawia się tylko wtedy, gdy talerz ma dodatkową strefę Edge. Funkcja wytłumienie talerza ręką działa zawsze automatycznie. A przy ride trzystrefowym moduł sam rozpoznaje bow, edge i bell bez dodatkowej konfiguracji.
Trigger U2. Uniwersalny wewnętrzny trigger dwustrefowy. Dwa niezależne piezo. Jedno zbiera sygnał z siateczki, drugie z obręczy. Specjalne gumowe zawieszenie poprawia separację i daje czystszy sygnał. Wybierz model High do werbla lub Mid do tomów i floor tomów. Trigger U2. Sprawdź na mysoundzone.com.